To był tydzień pod znakiem flaszki. Zaczęło się od wódczanej kompromitacji Platformy Obywatelskiej w Warszawie, a na koniec PKW zabrało subwencję Mentzenowi, bo kupował za nią alko. Zapraszam na przegląd tygodnia z procentami. Pamiętacie jeszcze Rafała Trzaskowskiego?
Trzask, prask i serce oszalało.
Ja pamiętam jak dzisiaj te nagłówki. Rafał, silny lider progresywnej Polski. Platforma się zmieniła. Rafał pozamiata. No to właśnie zobaczyliśmy, jak się zmieniła, a Rafała pozamiatali jego koledzy z warszawskiej PO. Ale od początku. W Warszawie jest problem z chlaniem przed budami z alkoholem. Takich bud, w których można kupić wódkę 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, jest w stolicy na pęczki. No i w nocy są przed nimi krzyki, wrzaski, awantury, burdy, przepychanki. Policja próbuje sobie z tym poradzić, ale średnio jej idzie, bo i w policji, i w warszawskiej Straży Miejskiej jest bardzo dużo wakatów. Za pieniądze, które dostaje policjant czy strażnik miejski, w Warszawie po prostu trudno się utrzymać, więc nie ma zbyt wielu chętnych, żeby tam służyć. No a na końcu tej historii szpitalne oddziały ratunkowe zatykają się od typów, którzy pobili się jeden drugiemu walną flaszką w głowę, bo przed tymi źródełkami wody po prostu jest niebezpiecznie. Inne miasta w Polsce dawno już tę patologię ograniczyły i obowiązuje tam prosta zasada. Alkoholem handluje się w dzień, a nie w środku nocy. I tak samo miało być w stolicy. Miało, ale nie będzie, bo okazało się, że dla warszawskiej Platformy Obywatelskiej kupowanie flaszki o 3 nad ranem to jest świętość, to jest ideał, to jest coś, co jest dla nich najważniejsze. I nie, nie żartuję, nie przesadzam i żeby nie było, że cytuję jakieś media, które nie cierpią Platformy Obywatelskiej, to jest cytat z Gazety Wyborczej. Więc nieważne, że inne miasta wprowadziły taką regulację i dobrze na tym wyszły. Nieważne, że większość warszawiaków chciałaby takiego rozwiązania. Jak się okazuje, dla warszawskiej Platformy liczy się tylko jedno. Żeby lewaków zapiekło. W tej sprawie odbyła się Rada Miasta. I na tej Radzie Miasta mogliśmy podziwiać najwyższe demokratyczne standardy w wykonaniu rządzącej Platformy.
Dyktatorem! Dyktatorem!
No bo skoro mieszkańcy chcą innego rozwiązania niż to, które podoba się państwu radnym, no to jest bardzo proste rozwiązanie, wystarczy ich nie wpuścić na salę. I tak też się stało. Aparatczycy z Platformy przyszli o poranku, żeby pozajmować miejsca i żeby uniemożliwić mieszkańcom wejście na posiedzenie Rady Miasta.
Pan ma ile miejsc? Trzy miejsca pan zajmuje? Trzy miejsca dla pana, brawo.
Ale to nie koniec. Nie tylko mieszkańcy byli problemem. Okazało się, że problemem są też radni. Radni z dzielnic, w których jest problem z bezpieczeństwem na ulicach. No, tak się jakoś dziwnie złożyło, tak się jakoś okazało, że radni z tych dzielnic też nie mogli zabrać głosu podczas Rady Miasta.
Co za przypadek.
No więc przy najwyższych standardach platformianej demokracji mieszkańcy z głowy, radnym dzielnicowym odebrano głos. Głupie przeoczenie, bo podczas posiedzenia Rady Miasta nie można odebrać głosu posłom z tego okręgu. Więc pozwoliłem sobie wystąpić, żeby państwa z Platformy Obywatelskiej nieco otrzeźwić.
Jest z nami radna Dorota Spyrka z Pragi, która chciała powiedzieć o tym, jak wygląda sytuacja na placu Szembeka, jak wygląda sytuacja na skwerze Seniora, jak wygląda sytuacja wokół szkół. Kiedy, panie przewodniczący, mówi pan, że problem zostanie rozwiązany przez dodatkowe siły Straży Miejskiej i Policji, to są dwa pytania. Po pierwsze, dlaczego dotąd nie był rozwiązywany, a drugie istotniejsze, dlaczego oszukujecie mieszkańców, skoro są wakaty? Wakaty w straży, wakaty w policji i po prostu tej obietnicy znowu nie dotrzymacie.
Niestety, praktyczne argumenty nie miały tu większego znaczenia, bo chyba mniej chodziło o samą sprawę, a bardziej o to, żeby pokazać, kto tak naprawdę rządzi w mieście. No przecież nie progresywna pacynka, tylko prawdziwy szef tego interesu. Pan Marcin Kierwiński. No i oczywiście jego ludzie. Liczne relikty z epoki Balcerowicza łupanego.
Co się działo w tej przerwie? Bo miało być 15 minut, nie było was prawie godzinę. Dlaczego to się tak przedłużyło?
Bo były projekty kserowane. Lewica w Polsce ma doświadczenia komunistycznego rządu, który taki zakaz wprowadzał. Ustawodawca pozostawił tą decyzję Radzie Miasta.
I nie będzie im tu żadne lewactwo z Razem wprowadzało nowinek na folwarku. Bilans jest taki. Budy z Alko 24H nadal będą, burdy przed tymi budami nadal będą, policja i Straż Miejska nadal nie będą wyrabiać z interwencjami, szpitalne oddziały ratunkowe nadal będą zatkane. Za to pan Marcin Kierwiński będzie mógł sobie kupić flaszkę o 3 nad ranem i golnąć seteczkę. Bo takie są ideały Platformy Obywatelskiej. Wasze zdrowie. Każdy z nas uczył się w szkole o wielkich podróżnikach. Vasco da Gama, Kolumb, Magellan. A teraz także on, łysy z Platformy. Człowiek, który okrążył Ziemię na kilometrówkach. Pamiętacie przekręt z kilometrówkami? Opowiadałem o tym w kampanii prezydenckiej. Pytanie do pana marszałka Hołowni. To już nie jest tajemnica, że posłowie wszystkich klubów i kół parlamentarnych poza partią Razem objeżdżają na papierze planetę dookoła i pobierają dziesiątki tysięcy kilometrówek. Ty możesz to ukrócić jednym podpisem, jedną decyzją. Nie potrzebujesz się o tego dogadywać z cwaniakami z Platformy czy z PSL-u. Dlaczego tego nie uciąłeś?
W skrócie chodzi o to, że posłowie i senatorowie mogą wypisywać swoje kilometrówki bez jakiejkolwiek kontroli. Nie muszą podawać, skąd jechali, dokąd jechali, po co jechali, nie muszą niczego udokumentować. Po prostu wpisują jakąś liczbę z czapy i już mogą przelać swoje pieniądze na konto.
I tak się właśnie dzieje. Pisowcy, platformersi, konfederaci, wszyscy podają jakieś obłędne trasy, no i cyk, przelewają sobie na prywatne konto kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ten system to zawsze była ściema. Ale teraz ministrowie z rządu Tuska poszli tak grubo, że wkurzyli nawet TVN. Bo wiecie, ministrom przysługuje limuzyna z kierowcą, która ich wozi. Ale panowie ministrowie, mimo tego, że mają prawo do limuzyny, to i tak jeszcze pobierają po kilkadziesiąt tysięcy złotych w kilometrówkach. I to nie jest koniec, bo niektórzy poszli jeszcze grubiej i oprócz tego wynajmują sobie dodatkowy samochód. I cyk, kolejne kilkadziesiąt tysięcy złotych leci.
Poseł PO, znany ze słów „cóż szkodzi obiecać”, wynajął Mercedesa.
Ja wynająłem Mercedesa klasy E. Dużo jeżdżę, chciałem, żeby to był bezpieczny samochód. Dzisiaj nie popełniłbym już tego błędu, bo widzę, że opinię publiczną to irytuje.
No więc TVN zrobił listę rekordzistów. I jest wśród nich, jak żeby inaczej, także on. Pan minister Kropiwnicki nie dość, że pobrał grubo ponad 50 tysięcy w kilometrówkach, to jest też w topce posłów, którzy wykorzystują przeloty na koszt Sejmu. W sumie nie wiadomo, kiedy pan minister zajmuje się wciskaniem swoich kolegów do spółek Skarbu Państwa, bo jeśli spojrzeć na te liczby, to właściwie cały czas albo gdzieś jedzie, albo dokądś leci. Ale są też tacy, którzy pana Kropiwnickiego zawstydzili. Na przykład pan Paweł Bejda, sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony. Jak się podliczy kilometrówki i koszt wynajmu limuzyny, przebił 85 tysięcy. Jego z kolei przelicytował pan Kiepura, który, nie wiem czy wiecie, jest wiceministrem edukacji oraz dumnym użytkownikiem Lexusa wynajętego za publiczne pieniądze. Jak się tego Lexusa podsumuje i kilometrówki, to już jesteśmy powyżej 100 tysięcy. No a skoro jest po cwaniacku, to na liście mamy też oczywiście pana Mejzę. Pan Mejza ministrem co prawda nie jest, ale jak się spojrzy na kilometrówki, przejazdy, wynajem limuzyny, no to mamy przebite 107 tysięcy. Imponujące? Imponujące! Ale muszę przyznać, że mnie najbardziej urzekła pewna posłanka Platformy Obywatelskiej, pani posłanka Królak. Panią posłankę Królak Polska poznała jakiś czas temu, kiedy wybuchła afera z pieniędzmi z KPO. Pamiętacie, chodziło o to, kiedy środki z KPO poszły m.in. na jachty. No więc pani posłanka poszła wtedy do telewizji Polsat i w tej telewizji Polsat poinformowała Polskę o tym, zresztą sami zobaczcie.
To połowa albo i większość moich znajomych, rodziny bliższej i dalszej też dostała dofinansowania.
No więc teraz okazuje się, że pani posłanka też wynajmuje samochód za pieniądze Sejmu, ale wynajmuje ten samochód od firmy, której wcześniej była prezeską, a obecnie prezesem tej firmy jest jej brat.
Mają rozmach, skurwysyny.
No i co? No i nic. Parę miesięcy temu, jak sprawa zrobiła się głośna, to marszałek Hołownia zapowiadał, że on to ucywilizuje, że utnie patologię, że wprowadzi nowe zasady rozliczania przejazdów. Parę miesięcy minęło, nic się nie wydarzyło. Donald Tusk, kiedy go media dociskały, no to zrobił to, co zawsze. Zrobił chmurną minę i sprzedał taką opowieść, że jest dobry car i źli bojarzy, że on porozmawia z ministrami, że nie będzie na to jego zgody. No może i zgody nie ma, ale kilometrówki nadal są. Nic się nie zmienia, bo oni wszyscy z tego korzystają. Bo w Sejmie jest tylko jedno koło, w którym posłowie nie wypisują kilometrówek z kosmosu. Tak, dobrze zgadliście, które.
Są rzeczy, które wydają się nie do końca poważne, ale naprawdę mają znaczenie. To ważne, żeby społeczeństwo Izraela odczuło koszt zbrodniczej polityki ich rządu. To ważne, żeby Izrael nie mógł jak nigdy nic uczestniczyć w rozgrywkach sportowych czy konkursach piosenki. Dlatego Polska nie powinna uczestniczyć w przyszłej Eurowizji, jeżeli będzie tam reprezentacja Izraela. To naprawdę niewielki koszt i jasny sygnał. Izrael nie jest dziś państwem jak każde inne, nie powinno funkcjonować na arenie międzynarodowej jak gdyby nigdy nic. Do tej pory nie doczekaliśmy się reakcji ministra Sikorskiego. Francja, Wielka Brytania, kolejne państwa uznają państwowość Palestyny. Unia Europejska rozważa ograniczenie umowy stowarzyszeniowej z Izraelem. To wszystko dużo za mało i dużo za późno. Izrael muszą spotkać dotkliwe sankcje, pełna izolacja, embargo na handel bronią. Raków Częstochowa szczęśliwie wykopał Maccabi Haifa z europejskich rozgrywek, ale tak naprawdę FIFA i UEFA powinny wykopać wszystkie izraelskie drużyny z rozgrywek piłkarskich. Już wydawało się, że jesteśmy tego blisko. Nie dlatego, żeby FIFA czy UEFA specjalnie przejmowały się prawami człowieka, bo wiemy, że te mają gdzieś. FIFA i UEFA lubią pieniądze. Dopiero atak Izraela na Katar, z którym FIFA ma doskonałe relacje, organizowała tam Mistrzostwa Świata, powodował, że na poważnie zaczęto zastanawiać się nad wykluczeniem izraelskich klubów z europejskich rozgrywek. Niestety do tego nie doszło, ale wszystko wskazuje na to, że w przyszłej Lidze Narodów Izrael już nie zagra. Raz jeszcze. Dużo za mało i dużo za późno. Izraelscy sportowcy nie powinni uczestniczyć w żadnych międzynarodowych rozgrywkach. Lepiej dużo za późno niż wcale. Rośnie międzynarodowy opór społeczny przeciwko zbrodniom Izraela, przeciwko ludobójstwu w Gazie. We Włoszech trwają strajki i protesty, które sparaliżowały kraj. Włoscy związkowcy odmawiają ładowania w portach towarów, które mają płynąć do Izraela. Równolegle płynie globalna flotylla, która ma przełamać blokadę głodującej Gazy. Tej nocy po raz kolejny została ona zaatakowana przez izraelskie drony. Zaatakowany został statek, na którym płynie polski poseł Franek Sterczewski. To wymaga reakcji Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ministerstwo póki co milczy.
Nasze miasta zżera spekulacyjna patologia. To są deweloperzy, którzy nie puszczają na rynek już wybudowanych mieszkań, bo liczą, że jak je podtrzymają, to zarobią więcej. To są bardzo bogaci ludzie, którzy skupują mieszkania z rynku właśnie na spekulacje. To się potem kończy tak, że w dużych, w średnich miastach olbrzymiej części młodych, ciężko pracujących ludzi po prostu nie stać na własny dach nad głową. I to nie dotyczy tylko kosztu kupienia mieszkania, ale też kosztów najmu, bo koszty najmu także przez to idą w górę. Niestety rząd nie ma odwagi, żeby się tym problemem zająć. Nie wiem, czy boją się deweloperów, czy boją się tych bardzo bogatych ludzi, którzy im wpłacają pieniądze, czy boją się międzynarodowych funduszy. W każdym razie nic się nie dzieje. No, skoro rząd nie ma odwagi, żeby to zrobić, to zajęliśmy się tym oddolnie. Bo narzędzia do zmiany są nie tylko na poziomie rządu, ale także na dole, w samorządach. Krakowskie Razem już odniosło sukces. Ola Owca, która w Krakowie jest radną miejską, przeforsowała uchwałę Rady Miasta, zgodnie z którą spekulantów obejmie 30-krotnie wyższy podatek od nieruchomości. Podatek dla tych spekulantów, podatek mieszkaniowy będzie 30-krotnie wyższy niż dla zwykłych mieszkańców. Zostaną potraktowani tak, jak powinni być traktowani, czyli jak ktoś, kto przy pomocy mieszkania prowadzi działalność gospodarczą. Teraz przynajmniej części z nich przestanie się opłacać trzymanie tych mieszkań pustych, nie wypuszczanie ich na rynek. Część z tych mieszkań trafi na rynek, dzięki temu choć trochę obniżą się ceny. O takie rozwiązania walczymy też w kolejnych miastach. We Wrocławiu, gdzie Razem ciągle nie jest reprezentowany w Radzie Miejskiej, nasi działacze zorganizowali obywatelską inicjatywę uchwałodawczą. Zbierają podpisy na ulicach, żeby Rada Miasta musiała się tym zająć, żeby musiała nad tym głosować, że musiała zdecydować, czy dalej traktować spekulantów tak jak zwykłych mieszkańców, czy też tak jak powinno się ich traktować, czy jako ludzi, którzy na tej spekulacji zarabiają. Podobne inicjatywy ruszają w kolejnych miastach. Gdańsk, Poznań, wchodźcie na lokalne strony Razem, zobaczcie, co dzieje się u was. Mamy to. Przekroczyliśmy 80 tysięcy, czyli tę zaplanowaną kwotę zbiórki na busa. Teraz będziemy go kupować, będziemy go dostosowywać do potrzeb partii. Chciałbym wam serdecznie podziękować, bo Razem nie ma możnych sponsorów biznesowych, nas nie sponsoruje żadne alkolobby, ani lobby deweloperskie. Mamy was i dlatego każde 20, każde 30, każde 50 zł po prostu bardzo się liczy, bo to w oparciu o te środki Razem działa, w oparciu o te środki Razem może iść do przodu, rozwijać się, docierać do nowych ludzi. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję i oczywiście wchodźcie na stronę wesprzyj.partiarazem.pl. Walczymy, żeby obronić ostatnią porodówkę w Bieszczadach. W tej sprawie, w sprawie porodówek swoje za uszami ma i PiS, i Platforma. To podchodzenie do porodówek tak, jakby to była tylko pozycja w Excelu, skończyło się tak, że bardzo wiele porodówek już poznikało. Tych oddziałów nie ma i to właśnie stało się w Bieszczadach. Została już dosłownie jedna porodówka.
Porodówka w Lesku i także nad nią wisi teraz widmo likwidacji. Już dzisiaj jest tak, że trzeba grube kilkadziesiąt kilometrów przejechać w połogu, a za chwilę, jeśli Lesko zostanie zlikwidowane, to z niektórych miejsc w Polsce trzeba będzie jechać 100 kilometrów albo i więcej niż 100 kilometrów, żeby trafić do położnika. To jest chore, to jest niebezpieczne, to grozi powikłaniami przy porodzie, to nie powinno tak wyglądać. Dostęp do ochrony zdrowia należy się wszystkim, a nie tylko mieszkańcom kilku największych miast w Polsce. Nie może być takiej sytuacji, że w całych Bieszczadach nie ma ani jednej porodówki. Tłumaczyliśmy to wielokrotnie w ministerstwie, tłumaczyła to Marcelina Zawisza poprzedniej ministrze zdrowia, pani Leszczynie. Pani Leszczyna obiecała, że coś z tym zrobi, ale pani Leszczyny już nie ma, a nowa pani minister niespecjalnie miała ochotę się spotkać zarówno z mieszkańcami Leska, jak też z posłanką Zawiszą. No i w związku z tym zafundowała sobie na własne życzenie małą okupację ministerstwa. Szczęśliwie udało się w końcu doprowadzić do wyznaczenia terminu spotkania. Mam nadzieję, że ministerstwo przestanie podchodzić do tej sprawy jak pies do jeża, no bo państwo polskie naprawdę ma obowiązki i jednym z podstawowych obowiązków jest zapewnienie kobietom w ciąży elementarnego poczucia bezpieczeństwa i opieki medycznej. To nie jest w porządku, jeżeli trzeba z porodem jechać 100 kilometrów do najbliższego położnika. To nie może tak wyglądać, chyba że chodzi o to, żeby zlikwidować publiczną ochronę zdrowia i dać zarobić prywatnym firmom, które wejdą w to miejsce, ale będą ludzi kasować po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy za usługi, które powinny być bezpłatne. Łysy z Platformy, który okrążył ziemię. Ach!